Po moich kilku ostatnich filmach zauważyłem, że podobają się Wam materiały na temat opisu konkretnych rodzajów demonów. Była już lista najpotężniejszych demonów w historii. Dziś więc przedstawiam Wam listę 5 najpotężniejszych gatunków demonów zamieszkujących piekło. Pragnę jedynie nadmienić, że jest to jednak moja subiektywna lista, poparta wieloletnim zgłębieniem tematu. Jednak jeśli Twoje zdanie różni się od mojego, masz prawo ponumerować tą listę inaczej. 5. Sukkuby. Kobiece demony seksu, którym, zważywszy na ich niesamowicie twardą pozycję w popkulturze, poświęciłem już cały materiał na tym kanale, są również wręcz niesamowicie potężnymi demonami. Mało które demony potrafią aż tak bardzo manipulować ludzkimi umysłami. Potężny sukkub jest w stanie nakłonić niezliczoną ilość mężczyzn do najokropniejszych rzeczy. Prawdopodobnie gdyby zmaterializował się taki na świecie, w ciągu kilku godzin mógłby mieć ze sobą wielką męską armię, zdolną do oddania za nią swego życia. 4. Inkuby. Również są to demony seksu, jednak te są męskie. Co prawda nie zajmują się kontrolą umysłu, tak jak sukkuby, jednak posiadają o wiele większą siłę, jak i władzę niż swe kobiece odpowiedniki. Przykładem uznania mocy inkuba jest to, że całe grupy sukkubów usługują często pojedynczemu inkubowi. 3. Demoniczne bestie. Są to unikalne demony zapisane głęboko w dziejach świata. Każdy powstał z konkretnego powodu i praktycznie każdy jest całkowicie niepowtarzalny. Przykładem demonicznej bestii jest legendarny Cerber, zaś ojcem tej rasy wszechmocny Behemoth, którego nie zamieszczam jednak na tej liście, ponieważ nie jest to demon, a twór mogący aspirować do miana Boga. 2. Dowódcy legionów. Demony wyróżniające się niespotykaną mocą, których siła wystarczy, by władać dziesiątkami tysięcy pomniejszych demonów. Istnieją od niemal początków świata oraz od tego czasu sieją grozę w każdym miejscu, w którym staną.
W jednym moim filmie powiedziałem, że przyzwanie na świat prawdziwego demona często może być zagładą dla całego miasta. Wyobraźcie sobie więc siłę istoty, która włada ich dziesiątkami tysięcy. Zaś najpotężniejsi z nich to odmienny odłam, który obejmuje miejsce pierwsze. 1. Książęta piekieł. Pierwotne demony i twórcy zła. Niemal każdy z nich znalazł się już na liście najpotężniejszych demonów w historii, zaś ich hierarchię wieńczy sam Lucyfer. Istota, która miała być w stanie pociągnąć za sobą wszechświat. Zaś przykładowy Belzebub był w stanie rozkazywać ponad 70 przywódców legionów. Tyle jednak ode mnie. Jeśli podobało Ci się, zostaw lajka i komentarz dla zasięgu, a ja przypnę Ci serduszko. Śpijcie dobrze, dzieciaki. Miłego wieczoru.